Kochani, witam się z Wami znowu z samochodu. Ostatnio jakoś tak wychodzi. Właśnie wracamy z ćwiczeń z Brzeska od fizjoterapeuty z Krystiankiem. Dzisiaj miał w Brzesku pierwszy raz te ćwiczenia, bo ostatnio była taka bardziej formalność. No i poćwiczył godzinkę, jest zmęczony, właśnie teraz sobie chyba zasypia. Jest już zdecydowanie lepiej, jest bardziej rozluźniony niż na początku, także bardzo się cieszymy, bo jest duża poprawa. No i wcześniej nic nie nagrywałam, bo nie mieliśmy czasu, szybko się zbieraliśmy, tutaj mieliśmy na 7:30, także wcześniej wstaliśmy, a to u mnie jest rzadkość, bo ja lubię długo spać. I Krystianek też sobie rano śpi długo do 8, także ja zawsze jestem wyspana, także dzisiaj jestem taka śpiąca, że masakra. Jadę właśnie do domu i muszę sobie zrobić śniadanko, bo jeszcze nic nie jedliśmy. Niuncia jest głodna, Mariusz idzie do pracy, a ja sobie zrobię kawkę i chcę dzisiaj ustroić dom na Wielkanoc, na święta wielkanocne. O, właśnie skręcamy, żeby kamera właśnie nie poleciała. <laughs> Nie mam żadnego...
Staram się delikatnie.
No jedzie delikatnie, bo nie mam żadnego statywu tutaj, żeby...
Jak z jajkiem.
No jak z jajkiem, no. <laughs> Planuję dzisiaj jeszcze posprzątać, chcę umyć okna. Jest zimno na polu, więc może chociaż z tej strony naszej, żeby po prostu się nie przeziębić i żeby dzieci się nie przeziębiły. No i wystroimy jakoś dom na Wielkanoc. Niunia jest bardzo zadowolona, bo cały dzień, w sumie to cały tydzień na to czeka, żebyśmy już powiesili ozdoby wielkanocne. Także widzimy się już za chwilkę, jak będziemy w domku. Jesteśmy już w domu. Krystiankowi zrobiłam śniadanko, kromeczkę z szyneczką. Co nie, nie? Co nie, nie? Jesz, Krystianku, mniam, mniam? Krystianek sobie tutaj je kromeczki z szyneczką, Niunia też sobie tam zjada śniadanko. Jeszcze mama sobie musi zrobić, bo jestem strasznie głodna. Pięknie, wkładaj do buźki, wkładaj, mniam, mniam. Bardzo lubi Krystianek takie kanapeczki z szyneczką. Ja mu kroję na takie malutkie kwadraciki i sobie je. Nie dałam mu żadnego talerzyka, bo Krystianek zawsze wyrzuca mi talerzyk na ziemię. Mam po prostu te przykręcane też talerzyki, ale on woli brać sobie, jak ma po prostu położone tutaj na krzesełku. Rano zostawiliśmy straszny bałagan, bo nie miałam czasu, żeby pościelić nawet łóżek, więc właśnie się za to biorę i muszę trochę posprzątać. Także ścielę łóżeczko. W ogóle wczoraj Niuni powiesiłam te takie bombeczki, czy bombeczki, kurde, jajeczka, to nie są bombeczki. Powiesiłam jej jajeczka, które jej ostatnio kupiłam. Nie wiedziałam, gdzie je powiesić, więc dałam je tutaj. No, myślę, że spoko wyglądają. Innego miejsca dla nich bym nie znalazła, a przynajmniej Niuni się podoba. I się dziecko po prostu cieszy.
Że ma coś nowego w pokoju. Wczoraj jeszcze Niuni zmieniłam zasłonę, żeby się jej tak odmieniło. Tamtą dałam do prania, także wygląda troszkę tak inaczej. Jak to Zuzia mówi, jej pokój jest księżniczkowy, <laughs> różowy. No i Zunia już ma czysto w pokoju. Jeszcze pozostaje nam pościerać kurze, posprzątać, podłogę umyć, no i w sumie tyle. Zabawki dobrze, że już ma posegregowane, bo z tym schodzi najdłużej. Firanka zmieniona, także już jest spoczko. Niuniuś, a ty się przebieraj! Przebieraj się, no, bo znowu poniszczysz wszystkie leginsy. Niunia tak niszczy ciuchy, że jak zawsze przychodzimy do domu, to po prostu musimy zmieniać na ciuszki domowe, bo zaraz wszystko jest poniszczone i z dziurami. No standard, ale to chyba jest u każdego dziecka.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Właśnie idę uspać Krystianka, szybko odkurzyłam, żeby właśnie sobie poszedł na drzemkę, żebym później mu nie hałasowała. Przebiorę mu pampersika, tutaj mu ściągnę jeszcze bluzę. Idę go uspać, zrobiłam mu właśnie mleczko. Zje sobie mleczko. Mam nadzieję, że będzie spał długo, a ja w międzyczasie umyję naczynia, bo jeszcze mam naczynia do mycia. No już. Ciutko, ciutko. Uwaga, bam! Jest Krystianek. Całe to mokre. Kto to tak zmoczył? Co ty to robisz? Tuli, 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 tuli. Tuli, tuli. No. Tak. Tuli, tuli. Dobra, to my się przebieramy i idziemy zaraz spać, tak? Mata. Daj nóżki, nóżki. Daj te nóżki. I nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, jeść, kolanka. Czerwone ma kolanka, bo ćwiczył, tak? Ćwiczył, tak. Masujemy nóżki.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get.
Krystianek już zasnął, szybko zasnął po tych ćwiczeniach, był zmęczony. Ja wzięłam sobie ozdoby, gdzieś sobie je właśnie teraz położę. Nie mam ich dużo, ale zdecydowałam, że w sumie po co mi więcej. Święta są tylko chwilkę, potem te ozdoby gdzieś będą schowane, także nic więcej nie będę potrzebować. Miałam jeszcze dzisiaj umyć okna, ale wiecie co, patrzę do szafki z po prostu chemią i nie mam płynu do szyb. Więc z oknami się dzisiaj wstrzymam. Będę musiała sobie kupić płyn i pewnie zabiorę się za nie jutro. Właśnie ozdobię sobie teraz tutaj tymi parema rzeczami. Nie będę ich pokazywać, w sumie mogę pokazać tylko trzy rzeczy, bo one są nowe. O, poczekajcie, bo tutaj już sobie położyłam.
Kupiłam ostatnio po prostu taki stroik. Ja go dam na cmentarz, ale na razie po prostu będzie sobie stał w domku, dopóki nie pojadę na cmentarz. W domu też ładnie wygląda, na cmentarz też się nadaje, także chwilkę postoi u mnie. Bardzo ładnie się on prezentuje, jest przepiękny. I jeszcze, co to kupiłam sobie ostatnio takiego króliczka na patyczku. Gdzieś sobie go włożę w jakiegoś kwiatuszka i bukszpan po prostu na stół, żeby ładnie ozdobić. Jedynie co to chyba nie podoba mi się po prostu ta żółta folia, więc nie wiem, czy jej nie ściągnę, ale zobaczę jeszcze, na razie może położę, tak? Ja nie mam po prostu ładnej doniczki, żeby ten bukszpan w coś włożyć, chociaż nie wiem, tak wygląda świątecznie. No zobaczę. Sobie jeszcze taki obrusik, co sobie ostatnio kupiłam. Ten taki po prostu króliczek. Tylko muszę odciąć metkę. Ciach. Dobra. I tego króliczka sobie położę pewnie na stół tutaj.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay
Do końca podoba mi się wystrój tego stołu. Może sobie jeszcze coś dokupię, ale zobaczę. Tutaj sobie jeszcze to gdzieś dam.
dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Tutaj dla Zuzi jeszcze babcia ostatnio kupiła jajeczka, baranki, króliczki do koszyczka. Tutaj ja jeszcze jej ostatnio też kupiłam do koszyczka w sklepie takie jajeczka. Specjalnie ich nie wyciągam jeszcze z woreczka, żeby lisek nie zjadł, <laughs> bo Zuzia by miała ochotę i by tak znikały, znikały, dlatego siedzą w koszyczku i będą dopiero na święta.
You, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Zrobiłam sobie właśnie kawkę. Myślałam, że włączę sobie jakiegoś vloga i wypiję sobie ciepłą kawusię, ale właśnie Krystianek się obudził, pospał tylko godzinkę. No cóż, dobra godzina. Zdążyłam umyć naczynia, także troszkę zrobiłam, podekorowałam troszkę i się obudził.
No i wypiję sobie kawusię z nim. Zaraz im podgrzeję rosołek, bo wczoraj gotowałam, jeszcze mam na dzisiaj rosół. No i może włączę sobie tego vloga, zobaczę, może uda mi się obejrzeć przy Krystianku. Byliśmy dzisiaj u fizjoterapeuty, tak jak Wam wcześniej mówiłam. No i pytała się pani, czy mamy obuwie z twardą podeszwą dla Krystianka. No i mówiłam, że mamy, pokazałam jej jakie, ale ona mówiła, że najlepsze obuwie dla dziecka jest obuwie profilaktyczne. Ja sobie zrobiłam zdjęcie tej listy, którą miała w gabinecie. I tutaj są podane firmy po prostu tych bucików, które polecają fizjoterapeuci. Wiem, że oglądają mnie tu mamusie i jeśli jesteście zainteresowane, to ja Wam je pokażę. Możecie sobie takie kupić dla swoich maluszków. Oczywiście jak będziecie chcieli. Zobaczcie, mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. I to są firmy Profilek, Danielki, Memo, Aurelka i Tombut. Ja się jeszcze pytałam, czy emelki są dobre i mówiła, że emelki też są dobre i sprawdzone dla takich małych maluszków. Bo ja przy Niuni właśnie miałam pierwsze buciki emelki, więc dlatego też o nie zapytałam, ale one są dość drogie. Także zobaczę sobie na tą listę tutaj tych bucików i może jakieś wybierzemy, musimy jakieś zamówić, żeby na następne zajęcia miał buciki takie już do ćwiczeń, żeby mogła pani mu je ubrać. No, ja sobie piję kawunię. Zaraz sobie podgrzejemy zupkę, rosołek. Już mamy południe. Co, Krystianku? Co? Nie wyspałeś się, co? Teraz będziesz marudził. Jak ja nie lubię, jak on śpi krótko i potem ani sobie nie dośpi, nie wyśpi się i po prostu tak będzie marudził. Ale do kolejnej drzemki ma gdzieś koło 15, 16, więc na ostatnią drzemkę wtedy pójdzie, może się wyśpi. Ja chciałam Wam jeszcze złożyć świąteczne życzenia. Nie wiem, czy jeszcze po prostu wrzucę tutaj jakiś filmik przed świętami. No zobaczymy, może wrzucę, może nie. Zależy jak tam się wyrobię z czasem i czy będę miała po prostu czas na nagrywanie. Ale już tutaj siedząc składam Wam życzenia wielkanocnych, wesołych świąt spędzonych w gronie rodziny, żeby brzuszki były pojedzone. O właśnie, Krystianek też Wam życzy zdrowych, wesołych świąt. <laughs> No i jak już tu mówimy o świętach, to właśnie muszę sobie zrobić listę zakupów na święta, żeby wiedzieć, co sobie kupić, bo planuję zrobić jabłecznik, planuję też zrobić karpatkę, sałatkę jakąś, tylko nie wiem, czy właśnie jarzynową, czy może spora, jeszcze nie wiem, pewnie Niunia zadecyduje. Krystianku, co ty tak śpiewasz? <laughs> Co ty tak śpiewasz? Patrzę tutaj na niego, bo on właśnie tam sobie z tyłu siedzi. No i ten, a wy co gotujecie w ogóle na święta wielkanocne? Dajcie mi znać w komentarzu. W pierwszy dzień świąt pewnie pojedziemy do mamy mojej na obiad.
Potem jeszcze pojadę sobie do babci. Zawsze u babci się wszyscy zbieramy w święta. Jest tak rodzinnie, świątecznie i wesoło przede wszystkim. Krystianka właśnie posadziłam, żeby sobie siedział. Obłożyłam go poduszkami, bo jeszcze boję się go zostawić, że się przewróci do tyłu. Wysypałam mu taką całą skrzynię zabawek i mam nadzieję, że się chwilę zajmie, a ja idę sprzątać zabawkę. Krystianek, posiedzisz chwilkę? Krystiano! Dobra, póki jest zajęty, to ja szybko uciekam do łazienki i biorę się za sprzątanie. Dobra, biorę się za szybkie sprzątanie łazienki. Krystianek sobie siedzi i się tam bawi. Właśnie mi się skończył cif, więc znalazłam coś takiego w szafie. Już dawno to kupiłam, taki Dix. Mam nadzieję, że się sprawdzi, bo ja ogólnie łazienkę zawsze sprzątam cifem. No i tu mam taką starą gąbkę. Umyję umywalkę, żeby był porządek. Strasznie nie lubię bałaganu, a no jak to w łazience cały czas się po prostu bałagani. Co się tam maluje, to zawsze umywalka jest upaprana, brudna. No i niunia chodzi, czasami tu farby po prostu sobie wylewa, więc to wszystko się bałagani. No i w ogóle ten płyn się nie pieni, dlatego go po prostu nie lubię. Muszę sobie kupić po prostu ten Cif w sklepie. No widzicie, dużo trzeba tego zużyć, żeby umywalka była po prostu umyta. No kiepskie to jest, nie lubię tego bardzo, dlatego to tak już długo tutaj u nas stoi, chyba już pół roku na pewno. Od razu jak tu już jestem w łazience, bo właśnie teraz mi się rzuciła ta sukieneczka w oczy, bo dałam ją tutaj do prania. Ostatnio byłam w ciuchu, w szmateksie, czy jak to tam <laughs> mówią, i zauważyłam taką piękną sukieneczkę. Zobaczcie, jaka ona jest przecudna, to jest przód, a to jest tył, normalnie dla małej baletnicy. Jest naprawdę przepiękna. Tutaj ma takie kokardeczki. No i co prawda ja nie mam już takiej małej dzidzi dziewczynki. Dzidzie może mam, ale chłopczyka. Właśnie pani się śmiała w sklepie, bo Zuzia mówiła: mama, mama, my mamy przecież Krystiana, nie mamy dziewczynkę. No ale wzięłam ją po prostu, bo wystawiłam ją na Vinted. Jeszcze tylko ją wypiorę i będzie sobie ładnie czekała, aż ją ktoś kupi. Taka sukieneczka może się właśnie przydać na jakąś sesję zdjęciową dla maluszka, albo nawet pod rajtuski, to znaczy na rajtuski, a nawet na rajtuski. Fajnie tutaj na jakieś bodziaki i fajnie będzie wyglądać. Naprawdę można znaleźć w ciuchu nieraz cudeńka. Niuni znalazłam jeszcze taką bluzeczkę, zobaczcie. O, Niuncia, przyszłaś? Co robi Krystianek?
Siedź.
Siedzi, a zjadłaś tościka?
Nie.
No to idź jeść szybko.
No i znalazłam wtedy jeszcze taką bluzeczkę zieloną tutaj z falbankami. Jest bez żadnych plam, w dobrym bardzo stanie. Będzie miała taką po domu, na pole do chodzenia. Naprawdę nieraz warto znaleźć fajne rzeczy, tylko trzeba szukać, a ja za bardzo nie lubię grzebać w tych rzeczach. Kiedyś muszę się na spokojnie wybrać sama, bez dzieci. Dobra, więcej nie gadam, sprzątam dalej.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Jeszcze lustro mi zostało do czyszczenia, jak widzicie jest brudne, ale to nie mam płynu właśnie do szyb, więc będę musiała później jechać do tego sklepu i kupić ten płyn i to lustro już umyję później. Dobrze, że nie mamy żadnych gości, także spoczko. <laughs> Łazienka posprzątana, zobaczcie, jakiego mam tutaj towarzysza w sprzątaniu. Nie chciałam tutaj wjeżdżać wózkiem, bo jest mało miejsca. I siedzi Krystianek w wózeczku, tak? No tak, musi być przy mamie. Jest super ten wózek, powiem wam. Ostatnio byliśmy z nim już na spacerku, byliśmy też w kościele, jest okej, bardzo dobrze nam się sprawdza, poza właśnie tymi krawężnikami, co mówiłam we wcześniejszym vlogu. No cio, no cio. Rajtuski masz? Rajtuski? Tak, pójdzie zaraz, spać. Wyszłam teraz z kościoła, byłam do spowiedzi, urwałam się na chwilkę z domu. Jeszcze chyba sobie skoczę szybko do sklepu, bo zabrakło mi tego płynu do szyb, a chciałam umyć jeszcze okna. Także jeszcze na 5 minut wchodzę do sklepu i wracam do domu do dzieciaków.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays. Wait.
Właśnie wróciłam do domu. Cio misia, cio! I kupiłam parę rzeczy. Byłam jeszcze w jednym sklepie oprócz spożywczego i kupiłam niunci bańki takie. Kupiłam jeszcze na lany poniedziałek taką strzykawę do wody. Będzie zabawa. Miśka rano obudzę takim strzałem. <laughs> Kupiłam Krystiankowi skarpeteczki.
Jeszcze tam jakieś jedzonko, artykuły spożywcze i chemię. I jeszcze kupiłam babeczkę świąteczną na stół, żeby ładnie wyglądała. No i byłam jeszcze w paczkomacie i odebrałam... A, jeszcze to! Jeszcze Zuzia chciała Wam pokazać, że kupiłam jej takie jajeczko. I w paczkomacie byłam, kurde, bateria mi pada, zaraz mi się rozładuje. A! Już może na szybko Wam pokażę, co zamówiłam, także śpieszę się, bo zaraz mi padnie bateria. Na Vinted zamówiłam takie body z Zary. Zaraz pierwszy raz też je widzę. Fajne, bardzo fajne. Tu mają takie z koronki rękawki. Z przodu mają taki tutaj ozdobny dekolt i z tyłu wycięcie. Bardzo ładnie wyglądają. Na pewno sobie gdzieś je ubiorę. Zobaczcie, jak się prezentuje ta bluzka, jeszcze Wam ją pokażę. Jest piękna, zasłaniam tutaj się, bo nie mam biustonosza, <laughs> żeby tam nic nie prześwitywało. Zobaczcie, ma takie ładne ramionczka i zobaczcie, jaki tym akcentem już zakupowym z Wami się żegnam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnym filmie. Widzicie, jak tutaj mam, Krystianek robi wielki chaos, także do zobaczenia już w kolejnym. Na razie.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.